Ja powiem o innych rzeczach jeszcze. <clears throat> Właściwie świadectwo. Kiedy byłem małym chłopakiem, to ja się wychowywałem na przełomie. Kiedy jeszcze była msza odprawiana po łacinie, byłem ministrantem. Później cały czas była ta właśnie msza tradycyjna. Kiedy przyszedłem do seminarium w Bydgoszczy, tutaj i ojciec Krzysztof też był, ale on musiał kolendę odprawić, <laughs> więc ja tylko powiem, że jesteśmy z tego samego zgromadzenia co arcybiskup Lefebvre. Poznałem tę postać będąc już w seminarium, a później jeszcze bardziej szczegółowo we Francji, kiedy przygotowywałem się do wyjazdu na misję. W naszym refektarzu zakonnym w Bydgoszczy jest cały szereg portretów wszystkich naszych przełożonych generalnych, generałów. I tak samo było również we Francji, w refektarzu w Paryżu. Ale potem bardzo dziwnym splotem okoliczności, kiedy uczyłem się języka francuskiego przed wyjazdem na misję, zobaczyłem, że pośród tych portretów przełożonych generalnych właśnie zabrakło arcybiskupa Lefebvre'a. Pytałem dlaczego i co tu się stało, czy ktoś sprzątał. No okazało się, że <clears throat> nasi duchacze, tak do nas mówią, Zgromadzenie Ducha Świętego we Francji, powiedzieli, że ponieważ on nie wprowadził tych reform soboru, odciął się, w związku z tym myśmy jego też odcięli, zdjęliśmy. Ale ten portret został uratowany w sposób taki bardzo fajny. Pani archiwistka, która pracowała w naszym domu, Geneviève Kark, ona pokazała mi ten portret, który znajdował się u niej właśnie w tym biurze archiwistycznym. Ja bym nie chciał przeciągać, ponieważ ja sam muszę jeszcze <laughs> obowiązki dopełnić, dlatego nie chcę żadnych innych komentarzy, tylko daję swoje świadectwo. Myśmy w seminarium w Bydgoszczy w czasie moich studiów mieli zawsze, bodajże we wtorki, to był dzień łaciński. Wszystkie modlitwy były po łacinie, rano, w południe, wieczorem, a także odprawiana msza była łacińska. Także w pewnym sensie jesteśmy bardzo mocno związani z arcybiskupem, którego tutaj cały życiorys i wszystkie dzieje widzieliśmy. Bóg zapłać i szczęść Boże.
Dziękuję bardzo.